Cześć ludzie, very, very kochane. Słuchajcie, co dzisiaj powiem. Dzisiaj to są właściwie podziękowania dla was. Dlaczego? Już wszystko tłumaczę. Dostałem dzisiaj wiadomość z AdSense'u, że zostały mi wypłacone pieniądze za reklamy. Każdy wie, jakie to są pieniądze, ile. <clears throat> Także teraz czekam tylko <clears throat> na <clears throat> przelew na gotówkę. <clears throat> No i tutaj właśnie chciałem wam podziękować bardzo, bo to jest dla mnie taka kasa, to jest dla mnie tak. Albo pięć miesięcy zapłacę internet, albo kupię kilkanaście obiadów takich dobrych na telefon, że mi z pizzerii przywiozą, albo leki wykupię, albo używki jakieś typu, ja wiem, papierosy, kawa, ciasto. Albo wszystko, oczywiście na pewno wszystko skumuluję razem i na coś pożytecznego wydam te pieniądze. Nie to, że za przeproszeniem rozpieprzę gdzieś tu, tu czy tam, czy w palnik dam. No i tak nie piję, i tak nie piję, także w palnik nie dam. Na coś pożytecznego to zużyję. Aha, i dziękuję wszystkim tym, którzy oglądają moje filmy i wiedzą, co robić. I pamiętajcie, że to, co w życiu dasz, to masz. Czyli wszystko, co zrobisz, wróci do ciebie jak bumerang. Pomagasz komuś, robisz dobro dla kogoś, wróci do ciebie w życiu samo dobro. Nawet tam nie będziesz wiedział, kiedy wróci dobro, ale jak robisz zło, kogoś poniżasz i robisz zło, bądź pewien w stu procentach, że zło do ciebie też wróci jak bumerang. Coś będziesz chciał zrobić, coś będziesz chciał zrobić, będzie ci się wszystko pod nogami paliło. I to takie przesłanie takiego suchego. Co dasz, to masz. I jeszcze raz dziękuję wam bardzo. No i szczerze mówiąc liczę na więcej. No ja wiem, że co miesiąc nie będę miał zastrzyków gotówkowych, ale raz na jakiś czas zawsze się przyda. Dzięki wielkie. Very dziękuję. Cześć. Na razie. Trzymcie się.